Witam Państwa, mamy dzisiaj dziewiątego sierpnia. Nie było e, przez jakiś czas filmów na tym kanale. Tak naprawdę ostatni film to był film z wyjazdu z Pragi. I dzisiejszy film też nie jest bez powodu, bo będziemy mieli kolejny wyjazd, tym razem na Maltę. Nie wiem, kiedy ten film wypuszczę, ale czternastego e, wylatujemy na Maltę. Dzisiaj oprócz tego, że pójdziemy sobie na siłownię, może nawet dwa razy, to właśnie chciałbym takie przygotowania do wyjazdu nagrać, więc będzie to złączonych kilka dni. I tak w skrócie co trzeba zrobić, to yy, dzisiaj zadanie jest takie, żeby odebrać nowego laptopa. Nie będę pokazywał jeszcze jakiego, to zobaczycie na filmie. Bo ten aktualny ma kontuzję. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. No tak to wygląda. Także ja się cieszę, że on w ogóle jeszcze działa, a za bardzo nie chciałbym go prze przenosić, przewozić, bo to by się mogło różnie skończyć. Możliwe, że się pojawią komentarze i pytania, co się stało, dlaczego tak ten laptop skończył, skąd ta kontuzja. Słuchajcie, nie ma sensu o tym gadać. Yy, ważne jest to, że teraz jak kupię nowego laptopa, to taka rzecz się nie wydarzy, bo skończyłem swoją karierę w Fortnite, także do tego nie dojdzie. No a wracając, no to właśnie dzisiejszym zadaniem jest to, żeby odebrać tego laptopa, o ile on dzisiaj przyjdzie, ale chyba dzisiaj przyjdzie, bo wczoraj zamówiłem i to do sklepu, więc powinien dojść. Właśnie pójść na siłownię z panem Świątkiem dzisiaj. Dzisiaj jedziemy dla urozmaicenia na Targówek do niego. Nie byłem tam chyba z trzy lata. I co? I będziemy też kminić, jak można by było powiększyć budżet na wyjazd, no bo kupiłem tego laptopa za sześć i pół koła, a trzeba mieć się za co bawić.
Bonjour, bonjour.
Jesteśmy, jest pan Świątek, siłownia Targówek. Nie było mnie tu, jak mówiłem, już z trzy lata.
No. No legendarna, no tutaj ławki ze stali, kurwa, nie ma opierdalanki.
Jak humory przed wyjazdem?
Humory przed wyjazdem doskonałe, szczerze nie mogę się serio tego doczekać. Tylko oglądam sobie szympansa, jak kręci na Maci i ma I R L, tak pana szympansa, Szymon.
Kogo? <laughs> Kurwa, jakbyśmy się z Szymonem spotkali na Malcie.
Kick kropka com Wawada. Marzenie, kurwa, marzenie. Akurat podobno wraca w połowie naszego wyjazdu od Frania, więc mam nadzieję, że się gdzieś spotkamy na mieście i coś tam zakręcimy razem. Ale nie, no mega jestem, serio.
No to będzie, myślę, że nasz najmocniejszy wyjazd, na spokojnie.
No. Będzie najmocniejszy.
Praga! To była rozgrzewka.
Jeszcze to, że my w ogóle samolotem tam lecimy, w ogóle to jest... Nie, dla mnie to jeszcze z naszą organizacją, no to będzie piękne. Będziecie musieli to oglądać, bo to będzie kurwa hit tego lata.
I dzisiaj, proszę Państwa, e, Święty robi trening klata barki. Ja robię sobie trening góry po prostu. Nie będę ukrywał, że przez ostatnie tygodnie trochę ten trening na siłowni miałem taki rozwalony, na zasadzie takiej, że no wiecie, nagrywałem różne filmy, na przykład ten ze spalaniem dziesięciu koła kalorii. Mimo że mam ten trening dalej jakby push-pull, legs, upper, lower, to niektóre dni z tych, z tych planów, z tych treningów nie robię, no bo coś robię innego i później to sobie przesuwam i tak to się trochę...
No wakacje, no co to...
Trochę, trochę trzeba powiedzieć, że wakacje, dlatego yy, Jest leciutki freestyle, tym bardziej teraz jeszcze przed tą Maltą. Bo wiecie, to już jest tak w głowie, jak jest tydzień przed wyjazdem. Po co mam teraz się katować, jak będę na Malcie, wszystko to stracę i później dopiero jak wrócę. Także tak na sto procent, żeby wejść w trening, zaplanować na przykład jakąś masę, coś w tym stylu. Dopiero po tym wyjeździe planuję tak uderzyć już z powrotem mocno. Okres, wiecie, ładowania energii, powiedzmy w ten sposób. No, a dzisiaj ja sobie, tak jak już mówiłem, robię upper. W tym tygodniu w ogóle nóg nie robiłem jeszcze, a mamy piątek.
<laughs> Ja też, ja też właśnie już sobie przesunąłem, przesunąłem od wtorku ten dzień.
Ja tak, ja tak samo właśnie zrobiłem już i push, i, zrobiłem już właśnie i push, i pull, teraz upper, a legs zostało pominięte.
<laughs>
No nie ukrywam, no kurwa. Te nogi to nie jest to, co lubię trenować.
A ja od kiedy zacząłem robić nogi, to nawet mi się spodobało. No ale, ale forma jest, forma jest dalej, no.
Patrzymy odtąd. Nogi, na nogi nie zwracamy uwagi. Dobra, potrenowaliśmy trochę ze świętym i przechodząc e, do sprawy laptopowej, to zrobił się malutki problem. Nie wiem z jakiego powodu. Nagle dostałem takiego maila. Transakcja straciła ważność i tutaj jest taka informacja, że pieniądze zostaną mi zwrócone. Mam też maila, już nie od serwisu płatności, a od y, sklepu, że wpłata jest normalnie zarejestrowana i że mam czekać. Także mam nadzieję, że to jest jakiś błąd, że dostałem tego maila i że nie okaże się, że nagle tego laptopa nie będę miał. Dzisiaj jest piątek, dzisiaj już go nie odbiorę, no bo go nie przyszedł. W sobotę nie spodziewam się, że przyjdzie, także będzie poniedziałek i wtorek. Jeżeli się okaże, że ani w poniedziałek, ani we wtorek to nie przyjdzie, to jesteśmy w dupie, bo nie będę miał yy, czego wziąć na wyjazd. Mam nadzieję, że uda się to rozwiązać. Myślałem też, czy jakoś tam nie spróbować zadzwonić. Może jutro to zrobię, jeżeli się nic nie, nie zmieni. No ale nie ukrywam, że to będzie duży problem, jeżeli by się tak wydarzyło, że nagle mi anulowali płatność za to. Oczywiście też powiem tyle, że z konta mi wzięło pieniądze, sześć i pół tysiąca złotych. Oh. Mogłem pójść po prostu do sklepu i go kupić, ale stwierdziłem, że go zamówię przez internet, bo będzie sto złotych mniej. I w ten sposób sprowadziłem sobie kolejny problem na głowę. Jeżeli się okaże, że rzeczywiście mi tą wpłatę anulowali, nie wiem, będę próbował jakoś pożyczyć pieniądze i kupić jeszcze raz tego laptopa, jak mi zwrócą, to przeleję ludziom. No tak chyba będę musiał zadziałać. I teraz jeszcze przechodząc do tematu funduszy, nie jest aż tak źle, bo po pierwsze Vinted, boom.
pięćset dwadzieścia złotych dostępne. Udało się sprzedać takie buty. Ja je kupiłem za sto siedemdziesiąt złotych, sprzedałem za dwieście dziesięć. No nie jest to prawie żaden zarobek, tak trochę się misnąłem z tym. I sprzedałem też zegarek, na nim trochę więcej się udało za-, zarobić, bo kupiłem go za dwieście osiemdziesiąt. Sprzedałem za trzysta dziewięćdziesiąt. Mam tu jeszcze dwa zegarki, jeden męski, tak on wygląda. Ja go kupiłem ogólnie za trzysta osiemdziesiąt, teraz próbuję go sprzedać za pięćset, ale mi się jakiś chłop zgłosił za czterysta sześćdziesiąt, więc pewnie go za tyle sprzedam. Jest jeszcze jeden zegarek, to już tam go nie będę pokazywał, bo on go raczej nie sprzedam na razie, nikt się nie zgłasza, więc będzie problem. Tak ogólnie jakby się ktoś pytał, o co z tym chodzi, że jakieś zegarki sprzedaję, że jakieś buty sprzedaję, no sobie tak handluję, żeby pieniądze nie leżały na koncie, to sobie coś tam, wiecie, cały czas tutaj jakiś obrót się robi, tutaj jakąś okazję z-, zauważę, boom, kupione, wystawione, uda się sprzedać fajnie, stówka, parę dyszek, zawsze to wpada. No a właśnie przed wyjazdem chcę się wyprzedać z tych wszystkich itemów, które mam w domu, bo chcę mieć luz na wyjeździe i nie obudzić się w pewnym momencie, że będę miał zero złotych na koncie i będę musiał kminić, co robić, czego nie robić i tak dalej. Więc dobra, z dzisiejszego dnia chyba tyle. Jutro będę szedł jeszcze na siłownię. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja z tym laptopem. A i dzisiaj jeszcze wam wrzucę do tego tutaj świętego, bo dzisiaj święty poszedł na ruletkę, powiedział, że kurwa muszę się rozgrzać przed wyjazdem na Maltę, więc może wam coś nagra. Jednak jeszcze przed świętym chciałem pokazać na szybko, że mimo że ten laptopik jest rozwalony, to on jeszcze zarabia tutaj na... Yy, na zmianę. Chwila tutaj analizy. Weszliśmy sobie, boom, dwadzieścia pięć dolarów. Yy, zaraz dobiję do T P i na spokojnie sobie to zgarniemy. Ciekawe, jak tam u świętego pójdzie na ruletce, bo u mnie w gamblingu idzie dobrze. I kolejny update, mamy pierwszą czterdzieści siedem. Święty nie poszedł jednak na tą ruletkę, nie będzie tego. Nie jest to ważne. Ważne jest to, że dostałem od świętego nagranie.
Zobacz, kogo tutaj mamy!
Ej, pozdro śliwa, kurwa! Lecimy z tym, zobacz! Zobacz, ej! Zobacz, kurwa, zobacz!
Tak jest!
Wadzać!
I tak jest, proszę państwa. Z tego, co święty mówił, Kosior z White Widow jest moim widzem. Możliwe, że mnie święty oszukał, po prostu powiedział Kosiorowi, żeby nagrał ten film, ale szczerze w to wątpię. A dlaczego o tym mówię? Szczerze nie wiem. Po prostu update'uję, no, <laughs> co się dzieje. Ale zobaczcie, co mówiłem na filmie sprzed trzech czy tam nawet czterech lat.
Top trzech twoich artystów ulubionych. Ogólnie, nie tylko Polska, zagranica cała.
Nie będę dał top trzy, bo to tak po prostu na zmianę. White Widow.
No, no, no. Okej, okej.
Kurwa, z całego polskiego undergroundu White Widow jest przekozackie. Dokładnie tak, proszę państwa. Role się odwróciły. Role się odwróciły. Ja aż sobie tu puściłem panów z White Widow. Może nie powinienem słuchać takich treści, jak miałem piętnaście czy tam szesnaście lat, ale śledziłem White Widow gdzieś właśnie od płyty Webidemic i takie rzeczy się dzieją. Miałem już iść spać, ale święty mi tu dodał motywacji i jeszcze sobie pomontuję trochę. Ogólnie też właśnie to jest to, że muszę przed wyjazdem mieć dwa filmy zmontowane. No wiadomo, miniaturki do tych filmów zrobione, shorts jeszcze muszę porobić, więc jest dużo roboty, także siedzę przed kompem teraz dużo, ale jaram się tym wyjazdem w chuj. Aura się nakręca, aura się nakręca, tu się udaje jakieś pieniądze zgarniać, tutaj laptop jest zamówiony. Jutro może przetestujemy swoje szczęście. Będzie mocny ten wyjazd. Dawaj, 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 no tak mało brakuje.
Tak, tak, tak jest! Sprzedane. Tak jest, proszę Państwa. Zamknięty long, taki szybki long od trzeciej czterdzieści. Jeszcze doleciało sześćdziesiąt siedem dolarów do budżetu. Miałem już iść spać, zadzwonił święty z dobrą nowiną. I tak kurwa od dwóch godzin jeszcze sobie siedziałem na kompie, coś tu montowałem. Mówię, dobra, jest dobry vibe, jest dobra aura, pum, coś przygramy. I kurwa przygrane. Uff. Pięknie. Pięknie. I patrzcie, jak zamknięty idealnie. Patrzcie, jak idealnie tu zamknięty ten long. Dzisiaj duży plus, naprawdę. Dzisiaj duży plus. Dobry dzień. Naprawdę taka aura się robi na wyjazd. Uff. Tym razem żaden Czech nie okradnie mnie z pieniędzy. Bo to nawet nie będą moje pieniądze. No tutaj już... Ile tam przegrałem ostatnio? dwieście euro w Czechach? To dzisiaj już prawie się udało zrobić. Tyle musimy właśnie zrobić przed wyjazdem, żeby pewne straty, że tak powiem, zakryć. Mamy następny dzień. Trochę pospałem, nie będę ukrywał. I dzisiaj pierwszym posiłkiem jest spaghetti z udźca wołowego, z gorąco odłożę. Pominąłem takie klasyczne śniadanie, od razu taki bardziej obiadowy posiłek, ale właśnie chciałem go pokazać. Bo tego w ogóle nie widziałem w internecie, żeby ktoś coś takiego robił. Właśnie mówię, spaghetti z udźca wołowego. Udziec wołowy, bardzo chudziutkie mięso. A serio nie czuć aż tak dużej różnicy, że tu jest udziec wołowy, a nie jakaś wołowina bardzo tłusta. I to jest bardzo fajny posiłek. Ja na przykład jestem dużym fanem e, włoskiego jedzenia i na redukcji ratowało mi to dupę, więc chciałem właśnie to pokazać, że spaghetti z udźca wołowego. Nie wiem jakie to ma, nie policzyłem jakie dokładnie to ma makro, ale jakbym miał obstawiać, to, to jakbyśmy rzucili sto gramów makaronu, sto pięćdziesiąt gramów udźca z tym sosem i tak dalej, to powiedzmy, że mamy siedemset kalorii i jakieś, myślę, że luźne czterdzieści pięć gramów białka w tym jest. Tłuszczu pewnie, nie wiem, z pięć do dziesięciu gramów max, także naprawdę fajny posiłeczek. I co? I dzisiaj znowu lecimy na siłownię, tak jak już mówiłem. Dobra, jestem na siłce. Tak jak mówiłem, dzisiaj robimy nogi. Trochę mi się nie chciało wyjść, nie będę ukrywał, ale ważne, że jestem. I dzisiaj robimy martwy. Nie robiłem martwego. Kurde, robiłem ostatni raz martwy dwa tygodnie temu. Zobaczymy, jak siła stoi. sto pięćdziesiąt założone. No i tu docelowo powinienem trzy serie po sześć powtórzeń zrobić. Uff, mamy to. Tu też tak w ogóle mamy zagranego longa na brecie. Ustawiłem T P na osiemnaście przecinek sześć procent. Możliwe, że zaraz mi to wejdzie. Także będziemy kolejne trzydzieści pięć dolarów do przodu. Dobra, chwilę odpoczywam, lecimy z drugą serią. I lecimy, druga seria. I oby było to samo, co wcześniej.
O, i widzę tu jeszcze jedną fajną informację. Boom. Pozycja zamknięta. trzydzieści pięć chyba dolarów dokładnie będzie. Dobra, ostatnia seria. Sześć powtórzeń i będzie bajka. Boom. Uff, zrobione. I teraz po martwym jestem na kolejnej maszynie. Może za nią mnie zwyzywacie, bo to jest ta maszyna typu kobieca, e, hip adduction, ale chodzi o to, że właśnie to ściskanie takie nóg. Teraz nie będę robił, bo akurat mam przerwę. No, ale ogólnie fajnie to mi wspomaga progres, wspomagało właściwie przez ostatnie tam kilka miesięcy progres na martwym, więc pomimo, że beka może być z tego ćwiczenia, to imo jest spoko. Więc ja tu teraz robię trzy seryjki po dziesięć powtórzeń i teraz będę szedł na barki później, bo ogólnie właśnie w treningu nóg ja tak nie lubię przychodzić na siłownię, żeby, nie wiem, potrenować godzinę. Ja tak lubię właśnie półtorej godziny jest idealnie na trening, więc do treningu nóg sobie dorzucam jeszcze barki i brzuch. Dobra, byłem na tych barkach, co mówiłem, tam nie było miejsca za bardzo, żeby nagrywać, więc nic nie nagrałem w sumie. Byłem też już na tutaj leg extension, teraz tu leg curl, czyli pierdolone dwójeczki. Nie lubię tego ćwiczenia, ale mam tu trzy serie do zrobienia. No i będę kończył brzuchem trening, alaszki sobie pierdolne. Trzy serie na alachach i tyle będzie z dzisiejszego treningu. Nie ma tu chyba nic ciekawego do pokazywania, nawet nie ma za bardzo niczego do napinania, bo moje nogi nie są jakoś fajnie uwidocznione. Także wydaje mi się, że to tyle będzie z dzisiejszego dnia. Jutro nie wiem, czy będę coś nagrywał. Na pewno w poniedziałek będę jeszcze nagrywał, bo musimy tego laptopa odebrać. Musimy też jeszcze pójść na jakieś zakupy, pójść do barbera, także jeszcze sporo spraw jest do ogarnięcia na tym filmie. No i tyle. Cieszy mnie to, że są nogi też przetrenowane. Jeszcze pewnie jeden trening będzie na tym filmie, bo będę robił takie duże F B W przed wyjazdem, żeby się nie martwić specjalnie treningami.
No wtedy wleci, myślę, taki kurwa trening nawet dwugodzinny z jedenastu ćwiczeń złożony, a to jeszcze zobaczymy. I mamy poniedziałek. Wczoraj, tak jak mówiłem, nic nie nagrywałem, ale wczoraj był beznadziejny dzień. Nawet nie miałbym czego nagrać tak naprawdę. Nie wiem, co się stało, ale coś mnie dosłownie dopadło. Może jeszcze troszeczkę słychać po głosie, że jest zdarty. No wczoraj jak się obudziłem z rana, to dosłownie nie mogłem mówić. Miałem całe gardło zjechane, strasznie mnie bolało. Na szczęście nie miałem gorączki. Przesiedziałem cały dzień w domu, yy, większość tak naprawdę przeleżałem. To też ogólnie nie jest dobre, dlatego że miałem nagrywać film jeszcze przed wyjazdem. Mogę powiedzieć jaki, no bo on się nie pokaże. To miał być film z przetestowania minikata. Chciałem wejść na minikata na krótki okres i nagrać z tego film właśnie przed wyjazdem, żeby to zrobić. Ale ten film nie będzie miał sensu, skoro wczoraj tak naprawdę taki dzień do tyłu, a w momencie, w którym ten film nagrywałbym przez dwa tygodnie, no to ten jeden dzień robi dużą różnicę. Dobra, nieważne. Co się stało, że teraz włączyłem kamerę? Przyszedł mi laptop, także będę szedł go teraz odebrać i zaraz będzie unboxing. Generalnie no mamy poniedziałek, jest osiemnasta. Wyjeżdżamy środa piętnasta mamy wylot. Środa piętnasta mamy wylot. Ten film, który teraz oglądacie, pewnie się pojawi we wtorek, bo jeszcze we wtorek rano pójdziemy na zakupy z chłopakami, bo trzeba fajne jakieś ciuchy właśnie kupić. A, i jeszcze jedna rzecz. Wczoraj, jak właśnie byłem chory, to stwierdziłem, że przetestuję swoje szczęście przed wyjazdem, żeby po prostu sprawdzić, na czym stoimy, tak? Czy warto próbować w to kasyno uderzać, w jakiegoś pokera grać, czy skończy się tak samo jak w Czechach? I proszę bardzo, jedno zdarzenie, jedno ostatnie zdarzenie mi nie weszło. I to był mecz yy, Bragi, która zremisowała jeden jeden. Szczerze, wolałbym nie trafić żadnego zdarzenia, niż żeby mi nie weszło ostatnie zdarzenie. To jest jak zająć czwarte miejsce. Niby fajnie, bo dobrą analizę zrobiłeś, ale chuja z tego masz. Tak więc wczoraj naprawdę był słaby dzień. Nie dość, że byłem chory, to przegrałem jeszcze sto złotych i przekonałem się o tym, że niestety nie ma aż tak dobrej aury i szczęście nie stoi na dużym poziomie. Także dzisiaj nie będziemy uprawiali tutaj żadnego gamblingu, bo wydaje mi się, że limit szczęścia na tym filmie już wykorzystałem i najzwyczajniej w świecie. Bartosz Zięba do mnie dzwoni. Ale to na razie nie będę odbierał. Yy, o czym tu mówiłem? Nie jest to chyba ważne. Yy, po prostu jutro jeszcze zakupy. Teraz lecę po tego laptopa. Mam już paczkę, mam już laptopa. A, tak więc czas to otworzyć. Tak jest. Co moje oczy widzą? Boom, MacBook. Dokładnie tak, panowie. Jest to MacBook M dwa trzynaście sześć. Cala, nie potrzebuję większego. I proszę bardzo, jest nowy sprzęt. Taki malutki. Proszę bardzo. Czarny, podręczny. I zanim mnie zwyzywacie, że nie kupiłem peceta, bo jak to można kupować kurwa laptopa za sześć i pół koła, to poczekajcie. Co mówiłem na początku filmu? Że przestałem grać w głupie gierki. Nie jest mi potrzebny komputer. Ja w tym momencie zostaję biznesmenem. A jakie komputery mają biznesmeni? MacBooki. Tak więc proszę państwa, Zaczynamy nowy etap i to urządzenie służy tylko i wyłącznie do pracy. Praca, praca i jeszcze raz praca. Koniec z pajacowaniem. Dobra, ja to muszę sobie skonfigurować wszystko. Wydaje mi się, że nie będzie tu niczego mega ciekawego do pokazywania, więc cieszę się, że się udało ogarnąć tego laptopa, bo naprawdę byłby przypał, gdybym tego nie dostał. Jutro też jest dużo rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim musi wlecieć barber, bo nie mogę tak zarośnięty jechać, do, lecieć na Maltę. Tak jak mówiłem, będą zakupy, jeszcze będzie trening jeden, także naprawdę jest dużo jeszcze do zrobienia. Co tam, panie Świątek?
Pieska. Pieskę przymierzamy. I no fajna. No kurde, fajoska, jeszcze wiatr przewieje super.
Taki Maksym Wołczyk.
No. Trzech Brazylijczyków mnie napadli na Malcie.
Bierzesz?
No jeszcze się zastanawiam.
Proszę Państwa, wchodzimy właśnie do Adidasa, ponieważ tutaj, mam nadzieję, że będzie trzeci strój Realu Madryt. Piękna koszulka, szukamy jej, już ją widzę, już ją widzę. Chodź. Piękne.
<laughs>
Tylko sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Rozumiesz jaki styl?
Promocja.
Dawaj też sobie kup.
No jest nienormalne, co nie?
Dawaj też, Barty. Barty. Dawaj też sobie kup. Tylko sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kończę, na, kończę to nagranie, bo on jest pierdolnięty.
Zobaczcie, proszę Państwa, jaka ta koszulka jest piękna. Tutaj z tyłu nic. Bez żadnych napisów, bez nazwisk. Chciałem ją odebrać w dniu premiery. Wczoraj była premiera tej koszulki, ale jestem dzisiaj. Bierzemy. Jak widzieliście, byłem z chłopakami na zakupach. Tutaj wszystko jest. Jeszcze teraz pakujemy na filmie. Tam jest oczywiście ta koszuleczka Realu. Też jest parę innych rzeczy. Ale teraz idę jeszcze w jedno miejsce. Możliwe, że nawet jeszcze ważniejszą rzecz załatwić, bo do barbera. Tak jest, proszę Państwa. Tak to wygląda przed. Zaraz widzimy się po. I boom. Jestem już po barberku, odświeżona fryzurka. Możemy przejść do tego, co kupiłem. Przed tym jednak jeszcze. Tu zasłonię, ale dwie paki. Tu jedna, tu druga. I te paczki są ważne o tyle. Przemyślałem to. I zamówiłem. Tutaj jest raz dwadzieścia chyba cztery batony są. I drugi raz dwadzieścia cztery batony. Więc czterdzieści osiem batonów biorę ze sobą. Trzeba będzie zrobić to tak, żeby było miejsce w walizce na to. Ja tu sobie na przykład czapeczkę wziąłem, też na wyjazd. Oczywiście pamiętajcie, że z kodem SLIWA możecie zamówić te rzeczy pięć procent taniej na stronie W K. Tu ogólnie są też te nowe batony. Ja ich nawet nie próbowałem jeszcze. Creamy Coconut. Sobie wtrzasnę jednego. Myślę, że nikt się nie obrazi. Bo oczywiście powiedziałem chłopakom o tym, że będą przewidziane takie batony na podróż. Powód jest prosty, tak. Nie będziemy myśleli o tym, żeby robić jak najlepsze posiłki na wyjeździe, a taki baton zawsze nas będzie mógł uratować, jeśli chodzi o białeczko.
No i ten baton jest fajny. To jest ten nowy, tak jak mówiłem, creamy coconut. Mi ogólnie bardzo siedziały te batony, o, te kokosowe. Więc też wziąłem właśnie tak dla urozmaicenia, jedno takie, jedno takie. Trochę się to różni w smaku, więc spoko. A, i możemy przejść teraz do tych, do rzeczy, które kupiłem. Dobra, więc tak, zmieniłem lekko kadr. Oczywiście ta koszuleczka Realu, największy zakup, siedem stówek. Mega się nią jaram. Od razu jak zobaczyłem, e, jak wygląda ten trzeci strój, stwierdziłem, że muszę go kupić. I piękna jest ta koszulka, naprawdę jest piękna. Poza tym zostały zakupione dwa basiki. Tego nawet nie będę przymierzał, bo to jest ogólnie ta sama koszulka, którą mam na sobie. I to jest po prostu czarna wersja tej koszulki. Oversize M-ki, ale moim zdaniem fajnie to leży. Kolejna taka review na promocji. czterdzieści pięć złotych kosztowała, więc sobie wziąłem, bo to jest tyle co nic. Ostatni zakup. Na tym mi akurat najbardziej zależy... Dobra, nie najbardziej, bo najbardziej mi zależało na koszulce Realu oczywiście. Ale e, z myślą o tym też poszedłem na zakupy, ponieważ jest zakupiona biała koszula. Na pewno widzieliście gdzieś, nawet tutaj mam ją. O, na filmach gdzieś widzieliście tą czarną. Więc chciałem coś w tym stylu właśnie kupić sobie białego, no bo czarny e, jednak na słońcu trochę się nagrzewa i wydaje mi się, że biała w tym wypadku na pewno się przyda. Także tak to wygląda. O, i tak ona na mnie wygląda. Taka troszkę dłuższa, ale to jest git. Myślę, że git. No i tak, kurwa, tak naprawdę pozostało zrobić trening, spakować wszystko do walizki. Jestem gotowy na wyjazd. Dobra, jesteśmy na siłce, tak jak mówiłem. Dzisiaj plan jest taki, żeby zrobić jak największy trening jest tylko możliwy, spompować wszystkie partie. Byłem już wstępnie na butterfly'u, coś tam wleciało na klatkę, coś tam wleciało na tył barku, bo obie strony jakby robiłem. Po prostu czekałem na płaską i teraz robimy sobie trzy serie, trzy powtórzenia na płaskiej, właśnie tak, żeby to szybko poszło, spompować się, lecieć dalej. Nie chcę też spędzać nie wiadomo jak dużo czasu na tej siłowni, bo nie mam go dużo, bo jeszcze trochę mam rzeczy do zrobienia. A mówię, no chcę po prostu spompować jak najbardziej mogę przed wyjazdem, także jest założona stówka. Lecimy trzy na trzy. Pewnie będę jeszcze atakował przysiad dzisiaj, bo chcę też właśnie zaktywować trochę nogi dzisiaj. Także dobra, nie ma sensu pierdolić, lecę z pierwszą serią. Bach. O, i tu tak trzy razy łącznie. I mówię, i będziemy się widzieć już pewnie na przysiadzie. I dobra, tak jak mówiłem, jestem na przysiadzie. Tutaj podobnie jak na płaskiej. Po prostu trzy serie po trzy powtórzenia. sto dziesięć kilogramów założone. Szybko chcę spompować te nogi i jeszcze sobie podpompuję trochę plecy. Zrobię może jeszcze coś dodatkowo na klatę, na barki, na łapy. I wychodzę.
I to by było na tyle z tego filmu. Tak jak widzieliście, tak wyglądały całe przygotowania do tego wyjazdu, tak wyglądała moja sylwetka przed tym wyjazdem. I kurde, mam nadzieję, że będzie to naprawdę najlepszy wyjazd dotychczas, że przebijemy Jastarnię, przebijemy te Czechy, które moim zdaniem były dużo za krótkie. Tym razem e, lecimy na dziewięć dni, także będzie bardzo dużo tego kontentu. Postaramy się, żeby było daily. My wyruszamy jutro, wy film z Malty pierwszy będziecie widzieli w czwartek. Także jeżeli dotrwaliście do końca, to dzięki wielkie za oglądanie. Możecie zostawić suba na tym kanale, żeby nie ominąć tych treści z Malty. I kurwa lecimy! Nara.